Cześć, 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 witajcie w najnowszym odcinku. Zobaczcie, co ja mam, dawno niedrapany Playbook. Playbook 7, diamentowy milion. Ja jeszcze nawet nie wiem, czy to jest w sprzedaży jeszcze. Moneymaker i rubiny, szafiry. No to co, no to od czego zaczniemy tutaj? Może zacznijmy od tego Playbooka. Czemu zawsze go na koniec wszyscy go dają? Ja myślę, że od niego zaczniemy dzisiaj. Możemy tutaj wygrać sporo pieniędzy, bo dla przypomnienia nawet jeszcze 50 tysięcy złotych możemy zgarnąć. No dobra, no to drapiemy. Mamy pierwszą zdrapkę szafirową, no i szukamy wygrywających liczb albo siódemki. Nasze liczby to 29, 20, 6 i 32. I szukamy. Co my tu mamy? 25, 8, 19, 14, 26, 2, 3, 23, 34. Co będzie siódemka? 20, 29, 27. No tutaj wygranej nie ma, ale nie poddajemy się, szukamy dalej siódemki albo rubinu, bo drapiemy rubinową. I mamy kufer, portfel, lustro, pierścień, moneta, perła, zegarek, worek, perfumy i ostatni symbol to złoto. Rubinowa też niestety okazała się pusta, ale to jeszcze nie koniec. Mamy szmaragdową, musimy tutaj znaleźć 3 razy symbol 7. No to mamy jedną siódemkę, pierścionek, prezent i zegarek. Tu nic nie będzie. Mamy znowu siódemka, róża, druga siódemka, portfel i złoto niestety. Szukamy dalej. 3 razy siódemkę musimy znaleźć. Jedna siódemka, druga siódemka, worek i niestety perła. Gra numer 4. Znowu zaczynamy siódemką. Plik pieniędzy, Złoto, siódemka. Czy będzie tu siódemka? Nie, niestety tutaj jest zegarek. Drapiemy dalej. Gra numer 5. Zaczynamy lustrem. Jest siódemka, szminka i niestety worek. Gra numer 6. Mamy różę, koronę, siódemka, siódemka po raz drugi i <laughs> niestety portfel. Gra numer 7. Może tutaj będą w siódmej grze trzy siódemki, może będą. I mamy jedną siódemkę, mamy drugą siódemkę i niestety szminka. No dobrze, tutaj musimy znaleźć w ametystowej dwa identyczne symbole. A mamy kufer i portfel. Gra numer 2. Pierścionek i lustro, perła i zegarek. Gramy dalej, gramy worek i portfel, pierścionek i korona, lustro i moneta. Gra numer 7. Mamy sztabkę złota i monetę blisko, złoto i kufer pewnie złota. Dalej mamy perłę i mamy worek. Niestety tutaj też jest pusto. Jeszcze mamy tutaj dwie gry. Co my musimy tu znaleźć? Musimy znaleźć trzy identyczne symbole albo trzy siódemki. No to drapiemy. Pierścień i perfumy. Gra numer 2. Podkowa i korona. Gra numer 3. Świnia i róża. Gra numer 4. Prezent, prezent i dzwonek niestety. Gra numer 5. Świnia i moneta. Gra numer 6. Moneta i perły. Gra numer 7. Perły i lustro. Gra numer 8. Pierścionek i perfumy. Gra numer 9. Lustro i złoto. Gra numer 10. Mamy tu dzwonek i naszyjnik. Tutaj niestety się nic nie udało. Ostatnia gra diamentowa zdrapka i szukamy monety. I mamy tutaj worek, pierścień, sztabkę złota, portfel, szminka, perfumy, kufer i lustro. No słuchajcie, tutaj nigdy nic nie miałem. Musimy znaleźć trzy identyczne kwoty. A mamy tutaj, moi drodzy, nie mamy nic. Nie mamy nic. Kontrolne to są różne i niestety playbook okazał się pusty, ale to nic, to nic, bo mamy jeszcze trzy zdrapki przed nami. Rubiny, szafiry, szukamy takich sztabek złota. Jak znajdziemy kufer, to wygrywamy dwukrotność przypisanej kwoty i nasze wygrywające liczby to 45, 58, 47, 33 i 46. I takich szukamy.
A mamy 11, 12, 27, 29, 42. Jeszcze mamy 3 linie. <laughs> 31, 34, 53, 16, 37. Gramy dalej. 28, 38, 48, 36. I zobaczcie, mamy tutaj sztabki, mamy wygraną zdrapkę, no fantastycznie. Wygrane się sumują, więc gramy dalej. 21, 51, 44, 41 i 59 to jest ostatnie. A pod sztabkami 10 zł tutaj mamy. 10 zł, aż wyszarpane, takie mam <laughs> wrażenie. No dobrze, Money Maker. I szukamy tutaj takiego worka, a jak znajdziemy tutaj sztabkę złota, to mamy dwukrotność przypisanej kwoty. No to drapiemy, drapiemy. Nasze wygrywające liczby to 39, 22, 32, 43 i 13. I lecimy. 21, no już blisko, blisko. 35, 31, 34, 33, 24, 48, 36, 59 wysoko, 52, 56 już w ogóle wysoko, 14, 25, 53, 12. Ostatnia linia 17, 15, 44, 38 i 47. Tutaj niestety też pusto. Ostatnia gra na dzisiaj to diamentowy milion. Głównej nagrody już nie ma, ale jest szansa na 50 tysięcy złotych. 50 tysięcy złotych, fajnie byłoby walnąć taką kwotę. Szukamy klipsu pieniędzy, portfela albo dolara, po prostu dolara. Wtedy dolar mnoży nam kwotę wygranej, no razy 5. No. <laughs> A zaczynamy tutaj od wiśni. Mamy wiśnię, monetę, serce, kwiat, narty, ananas, plecak, korona, kawa, kawa musi być, to jest standard. Dalej mamy perłę, zegar, arbuz, szukamy dalej, rower, okulary, chmury, biedronka, Cytryna. Jest klips pieniędzy, no ładnie. Ale tutaj również wygrane się sumują, dlatego gramy dalej, bawimy się dalej. Palma, słońce, podkowa, trzy szanse, mamy gwiazdę, awokado i na końcu, no na końcu jest winogrono. A pod klipsem pieniędzy skrywa się 40 zł. No, podsumowanie dzisiejszego odcinka nie jest najgorsze, bo mamy 50 zł. Dzisiaj mamy 50 zł. No, dosyć ciekawy wynik. Ile ja miałem? 70. No to nie jest źle, nie jest źle. Słuchajcie, 5 dych na dalszą grę. Dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. I jeżeli drapiecie zdrapki, to oczywiście wysokich wygranych wam życzę. Dzięki, cześć!